Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki w czytaniu dla singli na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu w sprawach sercowych, tło tej sytuacji i radę do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane wodniki, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w sprawach, w kwestiach emocjonalnych <clears throat> w zbliżającym się miesiącu sierpniu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia jakaś odrębna kwestia, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. No nie wierzę, moi kochani, pojawia się pustelnik jako pierwszy. Ta karta przede wszystkim kojarzy mi się z rybami i właśnie z wami. Rycerz denarów i szóstka kielichów. W tle piątka kielichów, trójka kielichów, <clears throat> paź denarów i rada. Jaka rada? Jaka rada? Jaka rada? Arcykapłanka. Oj, moi kochani, kolejny znak, który, który, kolejna karta, która kojarzy mi się z wodnikiem.
Okej, moi kochani. Zaczynamy sobie wasze czytanie. Zaczynamy od pustelnika, od rycerza denarów i od karty szóstki kielichów. Karta, moi kochani, pustelnika to jest przede wszystkim skupienie się na, z jednej strony, te, dlaczego mi się kojarzy z rybami, z wami? Z rybami dlatego, że to jest karta bardzo dużego uduchowienia, bardzo mocnego, takiej, bardzo często jest to podróży w głąb naszych chęci, w głąb samego siebie. Dlaczego mi się kojarzy z wami? Dlatego, że raz jest to karta samotnika, dwa to jest karta bardzo dużego, bardzo dużej logiczności też, bazowanie na swoich doświadczeniach, tego, że pustelnik bardzo często, pomimo tego, że jakby unika ludzi, on bardzo często jest na uboczu, trochę i tak jak wodniki, ale pomimo tego on widzi więcej niż inni, tak? Czyli on jest świetnym obserwatorem, on nie zawsze lubi być w centrum uwagi, on nie zawsze pcha się na, na scenę, tak? Nie zawsze chce pokazywać siebie naokoło i być najgłośniejszy, najbardziej widoczny, mieć najwięcej do powiedzenia, ale to nie znaczy, że nie ma własnych przemyśleń, dlatego że on bardzo często, zamiast skupiać się na gadaniu, dużo więcej widzi i dużo więcej słyszy. I wyciąga pewne wnioski. Natomiast o czym mówi ta karta w tym miesiącu dla was? Tak jak wcześniej już powiedziałem, może z jednej strony jest to karta samotnika. Karty tutaj mogą mówić o tym, że przede wszystkim w tym miesiącu nie widzę tutaj kart bardzo mocno mówiących o tym, że <clears throat> nie wiem, jakieś randkowanie, skupienie się na kimś innym, pojawienie się jakiejś innej osoby. Przede wszystkim karty te mówią o tym, że wy się skupicie na sobie, na własnym wnętrzu, na własnych przemyśleniach, dlaczego tak i, na, i też na pewnych kwestiach związanych z przyszłości, które się tutaj pokazują. Zaraz wam powiem, dlaczego tak tutaj uważam. No ale taka karta pustelnika to też może być po prostu y, potrzeba spokoju, potrzeba skupienia się na sobie, przede wszystkim właśnie ukierunkowanie tej energii zamiast na innych, zamiast na jakąś konkretną osobę, to na siebie. To może być też miesiąc takich y, ważnych dla was, z waszego punktu widzenia, przemyśleń. Jeżeli chodzi o drugą energię, ja właśnie, bo wy się możecie, moi kochani, w tym miesiącu bardzo mocno skupiać na swojej przyszłości, planować kolejne kroki i też, moi kochani, nie tylko, że, bo samo planowanie jest w paziu, a działanie już jest w rycerzu. I dlatego też karty tutaj mogą wskazywać na to, że macie jakieś, są w tym miesiącu dla was jakieś ważne tematy związane z przyszłością i nie, wy nie tylko będziecie planować, ale wy będziecie działać. Natomiast ostatnia energia, szóstka kielichów. Karty mogą pokazywać tak. Szóstka kielichów to jest karta powracających uczuć, emocji, wspomnień osób. Karty mogą wskazywać tak. Wy możecie, do was mogą wracać pewne wspomnienia, najprawdopodobniej przede wszystkim po to, żeby wyciągnąć z nich pewne lekcje, szczególnie pod kątem tutaj aranżowania sobie tej przyszłości. Karty też mogą po prostu mówić o tym, że ktoś, ktoś może was w tym miesiącu wspominać.
Też nie ukrywajmy, że jest taka możliwość, że w tym miesiącu może ktoś z przeszłości się do was odezwać, ale karta pustelnika w tej sytuacji może po prostu oznaczać, że wy nie będziecie tym zainteresowani. Ale to tak mówię na marginesie. Przede wszystkim karty mogą mówić o wejściu w głąb siebie, karty mogą mówić o tym, że wyciągacie pewne lekcje z przeszłości, że sobie pewne rzeczy w głowie poukładacie, ale nie, nie po to, żeby wrócić dla samego powrotu, przeżywać to, co się wydarzyło, żeby... Nie widać tutaj, moi kochani, muszę powiedzieć to głośno, <clears throat> nie widać tutaj jakichś kart rozżalenia, przeżywania, wiecie, um, emocji z tym związanych, które wracają jakimiś falami. Nie, moi kochani, tutaj tego nie ma. Jest to, że pewne sytuacje mogą wam się przypominać. Karty mogą też na przykład mówić o tym, że przy okazji e, jakiegoś, jakiejś wycieczki, jakiegoś wyjścia z domu, jakiego, jakiegoś spaceru, mogą do was na przykład wracać wspomnienia związane z danym miejscem. Jeżeli miejsce kojarzycie na przykład z jakimś byłym partnerem, no to po prostu możecie sobie przy okazji mijania jakiegoś miejsca o tym przypomnieć. Ewentualnie e, karta szóstki kielichów może tutaj mówić o tym, że tą osobę gdzieś przypadkiem zobaczycie albo spotkacie kogoś ważnego ze swojej przyszłości. Stąd pewne emocje mogą wrócić, pewne wspomnienia. Natomiast muszę powiedzieć to głośno, um, może to ewentualnie oznaczać, że ktoś tam może się po- próbować pojawić w, wasz, pojawić w waszym życiu, ale nie ma tutaj kart, żadnej, żadnej z kart kontaktu od tej osoby. Więc raczej, raczej to może być <clears throat> przypadkowe spotkanie albo jakieś wspomnienie z tym związane z tą osobą, dlatego że nie mamy, <clears throat> przepraszam, nie mamy ani pazia mieczy, ani pazia buław, ani ósemki buław, ani jakiejś na przykład asa pentakli, czyli karty propozycji od tej osoby, ani jakiegoś działania, jak na przykład w asie buław. Więc karty tutaj po- mogą po prostu pokazywać, że gdzieś emocje albo ta osoba może gdzieś tam się przewijać w tle. Ale ona najprawdopodobniej w tym miesiącu nie będzie miała dla was um, tutaj jakby większego znaczenia, tak? Tak jak wcześniej już powiedziałem, pewne, pewne tematy z przeszłości, jakieś tam emocje, yy, przypomnienie sobie czegoś na przykład w związku z jakimś miejscem albo zobaczenie nawet tej osoby może być tutaj <clears throat> może być tutaj um, możliwe. Na, natomiast też karty nie, nie pokazują tego, żebyście jakiś mieli kontakt z tą osobą, więc możecie gdzieś tam zobaczyć gdzieś w oddali tą osobę, wie, wiecie, zauważyć, bardzo prawdopodobne nawet, że bez, że bez pewnej wzajemności, czyli ta osoba jakby nie będzie miała świadomości, że w ogóle ją spotkaliście, tak? Stąd takie, a nie inne energie tutaj mogą być. Natomiast tak jak mówię, mam wrażenie, że wy w ogóle w tym miesiącu będziecie w energii swojej, skupienia się na sobie, Też y, skupienie się na swojej przyszłości. Emocje, jeżeli chodzi o, o to, jakie tutaj mogą być w tym miesiącu, to to może być przede wszystkim w karcie pustelnika troska o siebie. Tutaj jest też pokazany ten pustelnik z pieskiem, więc jeżeli, jeżeli macie na przykład zwierzątko, zwierzątka, to możecie też dużą część swojego, swoich uczuć po prostu przelewać na te zwierzątka, zresztą z wzajemnością, bo prawda jest taka, że przecież zwierzęta y, też odwzajemniają uczucia, czyjeś emocje, bardzo dobrze też bardzo często wyczuwają, są takie wdzięczne i, i tutaj też y, <clears throat> potrafią dać dużo takiej fajnej, pozytywnej uwagi. Natomiast tak jak wcześniej już powiedziałem, nie ma tutaj ani jakichś yy, znaczących powrotów, tak, bo tu to nie jest karta powrotu, raczej tutaj bym, tak jak wcześniej już powiedziałem, skłaniał się ku temu, że gdzieś na marginesie waszej percepcji może się ta osoba pojawić, tak, albo jakiejś waszej świadomości, pamięci. Natomiast tutaj karty nie pokazują tej, żeby ta osoba tutaj wracała. Nie ma też, moi kochani, kart związanych z poznaniem kogoś nowego. Widać po prostu, że dla was ewidentnie tutaj ten czas sierpniowy jest czasem dla was. Od was, dla was. Takiego prezentu skupienia się na sobie i przede wszystkim, tak jak wcześniej już powiedziałem, emocje emocjami, ale wy myślicie w kontekście tego, co będzie, tak? Tego, co wam się przysłuży, tego, jak sobie zorganizować życie. Jeżeli chodzi o tło, no i właśnie. To mogą być przyczyny obecnej sytuacji, dlatego że mamy szóstkę kielichów, trójkę kielichów i pazia denarów. Piątka kielichów, moi kochani, to jest karta takiego, też karty mogą po prostu oddziału, mówić o tym, że pewna przeszłość oddziaływuje na was w tym momencie, czyli na przykład przeżyliście bardzo mocno albo jakąś roz, jakieś rozstanie, albo y, ostatnia relacja mogła być dla was no, częściowo taką traumatyczną. Dlaczego? Dlatego, że y, piątka kielichów, ona myślę, że częściowo może jeszcze na was wpływać, tak? Y, piątka kielichów jest to karta takiego po, y, poczucia, y, czasem wszystko to, co najlepsze, to już jest za mną, albo może na ten moment nie warto próbować czegoś nowego, może y, w skrajnych przypadkach to może być takie nastawienie, może miłość, y, y, relacja to jest w ogóle nie dla mnie, może ja się w tym po prostu nie sprawdzam, może lepiej się skupić na sobie, pomyśleć o sobie. Dlatego, że tak jak wcześniej już powiedziałem, piątka kielichów jest to kartą, karta bardzo dużego rozczarowania. Tak? Ym, jakąś relacją, jakąś osobą, ale to, moi kochani, bardzo często po prostu wpływa na nasze ogólne myślenie na temat relacji. Może ja już nie chcę cierpieć, może ja już nie chcę dawać komuś swojej energii, a potem dostawać za to. Sami wiemy gdzie. Um, I też bardzo często to jest takie uświadomienie sobie po prostu, jak się ma miękkie serce, to trzeba mieć I tu by padło w sumie to samo słowo, to co wcześniej kończyło tamtą sentencję. Jeżeli chodzi o pozostałe energie, trójka kielichów jest to karta, moi kochani, bardzo często osób trzecich i właśnie o tym mogą mówić karty jako przyczyny waszego rozczarowania. Albo pojawienie się osoby trzeciej w waszej relacji poprzedniej, albo, moi kochani, może być to, bardzo często to też mówi o nielojalności partnera, o tym, że rzeczy, yy, które wie na wasz temat, nie zostawia dla siebie. Wykorzystuje to do jakichś niepotrzebnych, um, prześmiewczych tekstów, tak, albo do mówienia źle na wasz temat. Ta trójka kielichów bardzo często też mówi o pewnym stylu życia, takim bardzo luźnym, bardzo hulaszczym, może też mówić o problemach z używkami. No i tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo często albo to może oznaczyć osobę trzecią, albo niezakończoną jakąś relację z inną osobą lub osobę wtrącającą się do relacji po stronie tamtej osoby. To może być na przykład była partnerka, z którą na przykład ten osobnik yy, z przeszłości miał na przykład dzieci, albo była teściowa, tak? Kobieta, yy, która wprowadza chaos, psując tą relację w pewien sposób. No, od środka, tak? Jeżeli chodzi o ostatnią energię, Paź denarów. Paź denarów to jest karta planów związanych z przyszłością. Więc karty tutaj mogą po prostu pokazywać to, że wy w przyszłości co do osoby, na której się bardzo mocno sparzyliście, to też może wpływać obecnie na wasze postrzeganie, budowanie relacji, wasze wątpliwości, wasz strach. Może tu, karty tutaj mogą wskazywać na to, że mieliście bardzo dużo planów związanych z tą osobą. Liczyliście, że na to, że to się poukłada, liczyliście na to, że że y, możecie na tej osobie polegać, tak, że, że warto z tą osobą budować przyszłość. Natomiast, natomiast y, rzeczywistość pokazała taki, a nie inny scenariusz, który w piątce kielichów mógł być dla was bardzo trudny do przyjęcia. I tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo mocno oddziaływa, oddziaływać nadal na was, szczególnie, że wy tutaj się pokazujecie w energii sierpnia, w, w sierpniu w energii pustelnika, czyli potrzeby raczej skupienia się na sobie, potrzeby ciszy, spokoju, pewnego odsapnięcia, unikania zgiełku codzienności, też takiego skupienia się na sobie po to, żeby, no na co dzień też jesteśmy bardzo często przez nadmiar informacji do nas płynących i w pracy, poza pracą. Jesteśmy po prostu przebodźcowani, a wodnik to też jest taki znak, który po prostu lubi ciszę, lubi spokój. Tak, jak jest przebodźcowany, to im, wie, im bardziej jest przebodźcowany, tym później dużo gorzej to, im, im więcej tego, tych bodźców, tym coraz gorzej to znosi, coraz mocniej to na niego oddziaływuje i w pewnym momencie może na przykład zacząć, zacząć się denerwować tym faktem, tak, że, że potrzebuje ciszy.
Jeżeli chodzi natomiast o kartę rady, jest to karta arcykapłanki. Ja to nazywam kartą kobiecej mądrości, czyli w swoim życiu bazowanie na trzech podstawowych elementach, w których również pustelnik i wodniki są dobre. Tak jak wcześniej już powiedziałem, z tą kartą kojarzę bardzo mocno wodnika, z arcykapłanką też. Dlaczego? Bo y, arcykapłanka łączy w sobie doświadczenie życiowe, które wodniki zazwyczaj, jeżeli chodzi o doświadczenie, one bardzo też długo pamiętają, tak? Bardzo dobrze przyswajają różnego rodzaju to, co wynika z wydarzeń, które się dzieją w ich życiu. Drugie, to jest bazowanie na logice i wiedzy na temat tego, co się w życiu dzieje, albo co do jakiejś innej osoby. Wodnik, znak powietrzny, znak bardzo logiczny. Bardzo często też mm, widzący, tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo dużo rzeczy, bardzo dobrze czytający między wierszami, który zazwyczaj więcej słucha, więcej obserwuje niż mówi. Bywa skryty, ale to nie znaczy, że nie ma nic do powiedzenia. Natomiast ostatni element to jest, moi kochani, intuicja, która też jest mocną, mocną taką, mocnym takim elementem, który właśnie wodniki posiadają. Tutaj karty mogą mówić o tym, że jeżeli chodzi o, bo przede wszystkim myślę, że to tyczy się <clears throat> tego skupienia się na przyszłości, co do podejmowanych w najbliższym czasie w sierpniu decyzji, warto tutaj bazować na tych trzech elementach, łączyć sobie. Zresztą wodniki są bardzo dobre, jeżeli chodzi o łączenie właśnie tych trzech elementów, czyli doświadczenia życiowego, wiedzy, właściwie informacji, logiki na temat obecnej sytuacji i właśnie intuicji, która też bardzo często bardzo mocno podpowiada to, jakie decyzje trzeba tutaj podjąć. Natomiast co do kwestii emocjonalnych, kwestii sercowych, karty tutaj pokazują, że te emocje będą skierowane przede wszystkim um, przez was na siebie, bo karty tutaj pokazują przede wszystkim ta karta pustelnika. Wy potrzebujecie w tym momencie spokoju, skupić się na sobie, skupić się na swojej przyszłości, zabezpieczeniu siebie, bo jednak jest to rycerz pentakli taki, więc tutaj może mówić o kwestiach zawodowych bądź kwestiach materialnych. I to może być w tym momencie, wy możecie też w dużym stopniu chcieć w najbliższym czasie, w tym sierpniu, okazać sobie właśnie te swoje emocje poprzez po prostu um, um, zaspokajanie swoich potrzeb, poprzez to, że będziecie działali na swoją korzyść. I karty też mogą tutaj pokazywać, że <clears throat> chcecie się tutaj rozwijać, natomiast tak jak wcześniej już powiedziałem, gdzieś na waszej orbicie mogą się jeszcze pojawiać wspomnienia związane z przeszłością, jakieś emocje związane z przeszłością, osoba z przeszłości, ale raczej będzie to orbita odległa, tak? Czyli to nie będzie tak, że ta osoba, dlatego że tak jak wcześniej już powiedziałem, gdyby była karta konkretnej osoby pojawiająca się poza waszą energią, czyli któryś z królów albo tutaj Cesarz, bardziej energia męska, tak? Yy, pokazująca na przykład yy, konkretny znak zodiaku, albo też energia związana z kontaktem, to bym powiedział tak, ta, albo, oso- albo energia na przykład związana z asami, czyli konkretnych jakichś propozycji, pomysłów i tak dalej, czy as kielichów, no to bym wam powiedział, albo pojawi się osoba, yy, tutaj przede wszystkim w tej szóstce kielichów osoba z przeszłości, albo yy, jeżeli byłyby inne energie, no to osoba nowa. Natomiast tutaj karty pokazują, że, tak jak wcześniej już powiedziałem, gdzieś na waszej orbicie mogą pojawiać się tematy związane z przyszłością, ale mam wrażenie, że wy nie macie też na nie ochoty, tak? Nie, nie chcecie tutaj tej osoby, nikogo na ten moment najprawdopodobniej wpuszczać do swojego życia, dlatego że macie takie poczucie, że to przede wszystkim jest czas dla was, czas pewnej waszej odbudowy, dochodzenia do siebie, e, potrzeby ciszy e, i nie ma w tym niczego złego. To jest troszeczkę w połączeniu tych wszystkich energii, trochę taka energia, jakbyśmy skumulowali ją w dziewiątkę, w dziewiątkę kielichów. Czyli dziewiątka kielichów, która jest po prostu energią skupienia się na sobie, odbudowywania siebie, od <clears throat> odkrywania siebie na nowo, pokochania tego siebie i czasu spędzanego z samym sobą, docenienia tego czasu spędzanego z samym siebie, z sobą, pewnego upodmiotawiania siebie, wyciągania pewnych lekcji. I też potencjalnie później, jeżeli przejdziemy przez ten etap dziewiątki kielichów, do dojścia do dziesiątki kielichów, czyli otwartości na drugą osobę i chęci zbudowania szczęścia, spełnienia z drugą osobą. Tutaj przede wszystkim, tak jak mówię, widać taką energię skupienia się na sobie. Tak jak wcześniej już powiedziałem, <clears throat> co prawda ta dziewiątka kielichów się tutaj yy, kwestii związanych z przeszłością może tutaj gdzieś tam na waszej orbicie się pojawiać, ale w karcie pustelnika najprawdopodobniej nie jesteście już tą energią po prostu zainteresowani. Z, zresztą wodniki to też jest taki znak, który bardzo mocno, tak jak wcześniej już powiedziałem, wyciąga lekcję. Jeżeli e, poukłada sobie w głowie, że ktoś nie jest dla wodnika, no to makao po makale, tak? E, już szachmat. Nie, raczej nie ma chęci powrotu, tym bardziej, że wodnik bardzo dobrze na logikę sobie tłumaczy, dlaczego, co się wydarzyło, dlaczego to nie jest dla niego dobre. Na pewno w tym przypadku jest mu dużo łatwiej niż na przykład znakom wodnym, którymi jednak mocniej kieruje, kierują uczucia, które też powodują to, że trudniej jest się uporać z rozstaniami. Wodnik w, bardzo dobrze wie, co dla niego jest dobre. Jeżeli nawet o coś walczy, a potem uświadamia sobie, że to już jest gra nie warta świeczki, tak? To już nie, to już nie ma, nie ma na czym się skupiać. Tym bardziej, że piątka kielichów też poniekąd jest taka energia, bo ona mówi o tym w danym temacie, w temacie danego uczucia, danej relacji już jest pozamiatane. Nie, nie ma do czego wracać, tak? Jest pewien żal związany z tym, z tą, z tą przeszłością, z tym, jak się pewne rzeczy poukładały, jak to wyszło, ale temat w pewien sposób jest zamknięty. Jest smutno, jest żal, bo zawsze jak się coś kończy, jest, jest, jest pewna żałoba z tym związana, tak?
Chyba że... Natomiast no, w tym przypadku raczej to nie jest ta sytuacja. No bywa tak, że oczywiście jak ktoś ma do tego dystans, no to, no to nie. Natomiast tutaj karty pokazują, że co do przeszłości może było trudne przyjęcie do siebie pewnej, pewnej wiedzy, co się wydarzyło, czyjegoś nastawienia, tak, czyjegoś postrzegania relacji, tego, że może wy się nastawialiście dużo mocniej przyszłościowo, a ta osoba głównie patrzyła na to, co tu i teraz, dla niej to tu i teraz było ważne i, i to, co tu i teraz, to przede wszystkim było skupienie się na sobie, dobra zabawa, tak, używanie życia. No a wodnik jest niestety znakiem odpowiedzialnym, więc takie zabawy nie są dla wodnika czymś, co jej, co je interesuje. Tak, dla wodników. Jako rada w kontekście decyzji ważnych, skupienie się na sobie, bazowanie na raz doświadczeniu, dwa wiedzy w chwili obecnej, informacjach, które was otaczają, co dla was najlepsze, na czym się skupić. Natomiast trzy, własnej intuicji, którą tutaj wodniki mają bardzo dobrze wyostrzon-, bardzo dobrze wyostrzoną. Natomiast tutaj jeszcze fajnie, bo u wodników dochodzi no, energia świetnego obserwatora, tak? Świadomości też, czytanie między wierszami, świadomości też, co się wokół niego dzieje. Nie zawsze, ja, ja mam wrażenie czasem, że wodniki wiedzą bardzo dużo, ale otoczenie o tym nie wie, tak? Myśli, że wodnik to taki cichy, on się nie interesuje niczym, nikim i, i gdzieś jest po, poza tym wszystkim, a, a to jest nieprawda. Tylko wodniki nie o wszystkim mówią. Ot i wszystko. Moje kochane wodniki, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.